Widzę, że tutaj już ktoś to robi. Co, tak to można robić? Tak. Nie iść do góry, bo Okej. O kurwa, już zlurowałem. Uważaj, ja to wypierdolę, wiesz? Uważaj. Dobra, zabiję to, wiesz? O kurde, ty, jest lipa. Ja jebie. No jest lipa, powiem ci, ziomeczku. Bo ja tu zaraz się wykurwię. O kurwa, no już gościu trapa robi. A cię zauważyłem, typie. Już, kurwa, patrz. Długo nie trzeba było czekać. No tak myślałem, że tak to będzie wyglądać, nie? To spocuch? No wiem, że spocuch, na kto inny. Robimy to kiedy indziej. O kurwa! Jo jebie! No to ładny tutaj ten. Czekajcie, musimy się teraz odnaleźć jakoś. Ja tam nie idzie wejść do góry, jak Sali hurapem? Nie, chłop. Nie wiem, czy to inny, ale te spocuchy, słuchajcie. Jeden spocuch to wczoraj się przyznał, że się obraził, że go zabiłem na retro PvP. Chłop się obraził. No chłopie, jak ty nie umiesz się pogodzić ze śmiercią w tej grze, że cię ktoś zabija, no to nie graj w tą grę. No chłopie, no jeden tam spocuch, wiecie, to są takie... Gościu, spierdalaj, zabiłeś mnie, nubie jebany. Spocuchy to mają takie czasami pomysły, naprawdę. Czekajcie, my musimy to jakoś przejść, nie? Coś tu trzeba zrobić, gdzieś tu trzeba pójść. Reakcja ze spocuchem, no kurde, tym spocuchem się serio w głowach popierdoliło trochę. Gościu na fungusie padł? No cóż, no, też. Szedłbym i mu tam pomógł, gdyby nie tutaj gościu nie robił trapa. A widziałem, widzieliście. Gościu wiedział, że kupiłem dostępy.
Dobra, ten gościu niech już też spada. Płaczek jakiś tibijski. To też spocuchy to też płaczki. Jest jakiś płaczek tam i płacze mi chłop, że zginął na retro PvP. No chłopie, no taka to gra. No to naprawdę, no nie warto rozmawiać z tymi spocuchami, bo to nic nie wychodzi z tego dobrego. Dobra, zobaczymy. Czekajcie, bo musielibyśmy... Jest stąd jakaś alternatywna droga do wyjścia, nie? Bo tędy nie wyjdziemy. Przynajmniej w ten moment, bo o, to jest trochę lipa. <clears throat> Tego zalurowałeś? Nie, ja też chciałem questa zrobić, no co on gada za pierdoły. W ogóle dziwny jest bug z tym, że stąd można wejść po drabince, ale już tam nie można wrócić. A mam TP scrolla, no mogę użyć, no ale wolałbym normalnie wyjść, bo ten TP scroll mógłby się przydać, nie? Chociaż jest na 2 dni. Dobra, to sobie wyjdziemy tutaj. Nie, mam TP scrolla. Uah. Wejdź tam i rzuć poison bombę. Nie mam poison bomb, wiesz? Musielibyśmy czekać aż firebomby. A co do tego, a co do dostępu, to ja wiedziałem, że będzie jakiś problem. To by było, wiecie, zbyt, zbyt piękne. <clears throat>
2 hours later.
Ogląda streama? Ja wiem, że on ogląda streama, no oczywiście, to jest mój wierny widz, jak każdy spocuch, nie? Jak każdy spocuszek. Zalurowałeś go mimo, że celowo. Ja nikogo nie zalurowałem, ja wszedłem i zacząłem robić te maszyny. A to, że on padł, zaczął mnie wyzywać, no to niech ucieka, no nie, niech, wiesz, nie będę z nim rozmawiać nawet. Oddaj mu coiny za blesy. Czy wyście ocipieli, czy co? Czy my gramy w tą samą grę? Oszukał mnie, no miał nie być streamera, no.
Odklejka Tibijczyków, no. Strasznie. Po co ja mam tutaj się bawić, jakieś bomby i coś tam się pocić z tym typem, jak ja mam TP scrolla? Po co mam, wiesz, robić jakieś bomby, czarować? Nie wiadomo co. Jak rzucisz bombę na nią, to zaczną się po niej chodzić. No, no okej. Aha, tylko my nie straciłem PZ-a, jak tutaj jest ten potworek, nie? No ta. Dobra. Tamtą stronę to ja nie mogę iść nawet, ty. Czekajcie, coś zaraz wymyślimy. Dobra, stąd. Tu jest do maszyny do kolorków. Ja za bardzo nie wiem, co to jest za miejsce. A, tu jest, są kolorki. Chodzi też o to, że ja mam... Nie mam za bardzo tego, nie? O kurwa, przyps. Przypał. Dobra. Tu będzie trap pewnie. Kurwa, wiedziałem. O kurwa! O kurwa, leżę, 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 leżę. Leżę! O ty kurwa z pocuchu, pa. O! No dlatego wiecie, nie damy tutaj satysfakcji z pocuchą, aczkolwiek było blisko, kurwa. O! Boże. No. Ale spocony. Dobra, trzeba mu... Zaraz będzie jakiś głupi komentarz, to trzeba mu szybko ignora wdupić. Ja znam te sztuczki.